Witam, dzisiaj pokażę Ci mój ogródek z funkcją prysznica i szklarni. Y, tutaj ogólnie jest mój ogródek, tutaj jest y, Michał, jest już późno i Michaś zaraz pójdzie śpiochać, ale przechodząc do rzeczy, y, teraz funkcja prysznica. Tutaj jest taka specjalna klapa i jak możemy zauważyć, tutaj są takie otwory i tutaj jest funkcja natrysku. Co ciekawe, możemy też zrobić funkcję wodospadu. Wystarczy to tylko odkręcić, nie potrzeba tutaj fachowców z Ikei i, i sami potrafimy tutaj to ogarnąć. Także taką klapę tylko tutaj wystarczy, że zamontujemy. Tutaj właśnie y, tą klapę na ten ogródek i możemy, i możemy śmiało y, tutaj, y, tutaj y, właśnie y, lać prysznic, natrysk. A jeśli chodzi o funkcję szklarni, to zaraz wam też opowiem, na, no ale ja tutaj, bo już jest późno, Michałek, y, trzeba Michałka podlać i niech idzie śpiochać. Masz, Michaś. Michałek się cieszy, Michałek podlany i może już spać. Y, tam jeszcze jest, tam jeszcze jest y, Franek. O, Fran, Franusia też podlejemy. O, i Franuś też może iść. Także Michaś i Franek mają się dobrze. No a jeśli chodzi o funkcję szklarni, no to wystarczy, że po prostu weźmiesz jakąś, no po prostu jakąś tu nylon, jakąś, jakąś po prostu yy, folię. No i wystarczy, że po prostu tutaj ten ogródek zakryjesz, nie? Bo tutaj to jest tak fajnie wszystko porobione, yy, że, że, że i ta klapa do prysznica i, i, i folia pasuje, także wszystko jest fajnie, nie? Także taki se ogródek mam, no i, i wam też polecam. No, na razie.